Cześć kochani, witajcie na kanale AgnesBeauty Vlog i zapraszam Was na kolejny film na moim kanale. A dzisiaj Was zapraszam na baby haul, ale edycja wiosenno-letnia. I to będzie pierwsza część, a za tydzień dostaniecie drugą część, ponieważ kupiłam bardzo dużo tych ubranek i jeden baby haul by był bardzo długi, więc rozłożę na dwie części. Oczywiście w tle możecie słuchać moją córkę, bo jestem u niej w pokoju, ona w łóżeczku, standardowo jak ostatnio na każdym moim filmie. Więc już bez zbędnego gadania przechodzimy do filmu. Tak jak wspomniałam na wstępie, będzie to baby haul, ale edycja wiosenno-letnia. Już przyszła ta nasza ulubiona pora roku, czyli wiosna. Wszystko się powoli budzi do życia, więc zaczęłam kompletować ubranka na wiosnę i na lato. W tej części będzie to rozmiar 74, bo podejrzewam, że taki będzie mieć córka za niedługo, bo już te ubranka na 68 są takie, no już ledwo, ledwo wchodzą na nią. Więc najpierw będzie rozmiar 74 i to będzie taki typowo wiosenne rzeczy. A w drugiej części filmu zobaczycie ubranka na rozmiar 80 i to będą takie już takie typowo letnie ciuszki i tą drugą część, widzicie, zobaczycie ją za tydzień od tego filmiku. Także już bez zbędnego gadania przechodzę tutaj do filmu i pokazuję Wam rzeczy, które już używam, bo na przykład kurtkę mam wiosenną i już musiałam użyć, bo było ciepło, więc już tylko odcięłam, ale pamiętam cenę, także pokazuję Wam po prostu po kolei każdą rzecz. Pierwsza rzecz jest to, słuchajcie, kurteczka. Przepiękna jest ta kurtka, <laughs> zobaczcie. Różowiutka, oczywiście standardowo. W jakieś biedronki, w kwiatki. Suwak ma mój ulubiony kolor, czyli rose gold. Poszewkę też ma różową, taką nawet powiedziałabym, że fuksjowo-różową. Taki bardzo, bardzo ciemny róż. I ta kurteczka, ona w ogóle ładnie wygląda. To wygląda taki ala płaszczyk. Zobaczcie. I tu ma takie delikatne jakby zwężenie w talii, więc ładnie to wygląda na bobasku. I z tyłu jest troszeczkę dłuższa, tak jak to widzicie. Zobaczcie. Z tyłu ona jest ciuteńkie, dłuższa, ma taki rozporek z tyłu, także ładnie, ładnie ona wygląda i jak zobaczyłam tylko tą kurtkę, mówię, nie no, muszę ją wziąć. I oczywiście te wszystkie rzeczy są z Pepco, jak zawsze. <laughs> I to jest rozmiar 74, tak jak Wam mówiłam. I ta kurtka kosztowała 40 zł. Mam bluzę z Disneya, z Bambi i tą bluzę już używałam, ponieważ już te bluzy na 68 są dla niej już takie akuratne i ciężko je wchodzą przez głowę i ją denerwuję, tak mówię ostatnio, jak jechaliśmy do Warszawy, to właśnie mówię, założymy ją tą bluzę. I ta bluza mniej więcej kosztowała chyba około 20 zł, bo te z Disneya są droższe, a tak jak Wam mówiłam, ja nie mam tutaj już metki, także Taka bluza z sarenką z Bambi. To już jak jesteśmy przy bluzach, to pokażę Wam wszystkie bluzy. Kolejna bluza jest to taka różowa, różowo-czerwona z kwiatuszkami. Zobaczcie, typowo letnia bluza. Ona jest dosyć cienka. No jak zawsze tutaj ma z boku napeczki. I ta bluza kosztowała, słuchajcie, 10 zł. Była po przecenie, ponieważ zobaczcie, z tyłu nie zauważyłam, jak kupowałam. Ma tutaj taką czerwony ślad od jakiegoś markera. Mam nadzieję, że to mi się spierze i nie będzie to wyglądało tak kiepsko. No ale ta bluza jest taka typowo wiosenna, bo ona jest bardzo, bardzo cienka, także mam nadzieję, że to się z tyłu spierze i ona kosztowała właśnie dyszkę po przecenie. Kolejna bluza, <laughs> już pewnie ją znacie. Pokazywałam Wam ją w pierwszym baby haulu. Jest to bluza z Paryżem. I tutaj ma różne napisy po francusku. I ona kosztowała dyszkę, też była przeceniona i kosztuje, i ja zapłaciłam za nią 7 zł. Nie wiem, dlaczego była przeceniona, nic tutaj żadnego defektu nie ma, także po prostu udało mi się zrobić ją po prostu taniej. Sweterek, zobaczcie, piękny, z myszką mini. Tutaj ma na ramionkach taką ładną falbankę. Jak ona tam wystaje śmiesznie. I to jest właśnie z tej serii Disney, więc oczywiście to już jest droższy. I on kosztował 30 zł. Dosyć drogie są te sweterki z tego Disneya, ale znaczy z tej serii Disney są dosyć drogie, to ubranka, ale przepiękne. Także tutaj oczywiście widzicie, mamy guziczki, żeby łatwiej nam było wpiąć. No i taki sweterek. Dalej idąc do sweterków, mam tutaj taki sweterek, zobaczcie, czerwony, z takiego materiału a la velur, ale to nie jest welur, to jest taki milutki miś z takim pięknym wzorem, taki typowo sweterkowy. Tu już ma rozpięcie tu, ma na 3 guziki, tak żeby będzie trochę nam wygodniej włożyć. I to kupiłam w Kiku za 20 zł, 19,99, zobaczcie. Taki ładny sweterek. Jeden sweterek to już dostała <laughs> od babci. Bardziej takie a la bolerko. Zobaczcie, czerwone z przepiękną złotą nitką, ładnie to wygląda. I to też było po przecenie za 13 zł. Także będzie miała na takie wiosenne spacerki, jak będzie dosyć ciepło, to włożymy tylko nawet to i będzie sobie dziewczyna szła, a jak nie, to po prostu kurtkę, cienki sweterek i leci. Przejdziemy sobie do, słuchajcie, do spodenek, będziemy sobie tak chodzić kategoriami, będzie nam po prostu wygodniej. Okej, więc zaczynamy. Pierwsze spodenki są do tego kompletu z tą bluzą z Paryżem. Jak zobaczymy, mówię, o nie, kupuję. Oczywiście tutaj ma napis o Paris. Na lewej nogawce ma wieżę Eiffla z serduszkami, a tu na prawej ma napis o Paris. I to jest oczywiście rozmiar 74 i to też było po przecenie i to kosztowało 7 zł. To jest taki fajny komplet będzie miał. Dalej tu mamy takie ala geterki z wisienkami.
różowy, to wychodzi biały, ale to jest różowe, słuchajcie. Tylko taki jaśniutki róż, więc dlatego wychodzi to, jakby był biały na nagraniu, ale jest taki jasny, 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 bardzo jasny róż. Właśnie z wisienkami. I to, słuchajcie, było w Auchan za 10 zł. I tu ma z tyłu takie nogawki, ma takich mankieciki, jak widzicie. Mamy takie szare dresy, one będą takie bardziej po domu, w słoniki. I tutaj też ma takie fajne mankiety zakończone. To nogawki ma zakończone takimi fajnymi mankietami. I to też kosztowało 10 zł. Kolejne mamy takie dresy szare z różnymi takimi jakimiś kaktusami, krokodylami, z takimi elementami bardziej Teksasu. I to jest, tutaj ma oczywiście nogawki zakończone takim szarym manketem. Tutaj w pasie też ma taki szary mankecik. I to kosztowało 9,99, 10 zł. Ja wiem, że to jest takie ale chłopięce, ale w sumie może też chodzić sobie tym po domu, także nie przeszkadza nam to. Kolejna rzecz to taki, słuchajcie, typowo dziewczęcy. Oczywiście Kraina Lodu, Elza i Olaf. Z tyłu też ma na tej prawej nogawce, no na prawej z tyłu, <laughs> czyli na lewej, ma od tej Elzy też jakiś tam wzorek. No i to też było chyba w przecenie, tak, za 9,99, więc takie fajne różowe getry. Kolejne to oczywiście są w dwupaku, są to dwie pary getrów. Pierwsze to znowu z tego kompletu do tej bluzy z Paryżem. No i tutaj są wszystkie te napisy po francusku, czyli bonjour, je t'aime i merci. No i jeszcze jest jakieś szanse? Chyba tak, chyba szanse. I coś jeszcze? No nie, i serduszka czerwone, przepraszam, serduszka czarne, białe i takie zwykłe przezroczyste. I to były w dwupaku. I drugie to takie szare z czarnym kotem i złotymi serduszkami. I za ten dwupak dałam 12 zł, bo on był też w przecenie. Ostatnie już spodenki, to jest, słuchajcie, te są najładniejsze, różowe, z myszką mini, główkami myszki mini. Tu ma na kolankach też myszki mini, tu przy kostkach ma takie przepiękne kokardki. Z tyłu też ma, zobacz, takie przepiękne kieszenie. No śliczny jest ten wzór. Najładniejsze spodenki i te spodenki kosztowały, słuchajcie, 19,99, tak jak wam mówiłam. No ten Disney jest dosyć drogi, ale są najpiękniejsze rzeczy chyba z tej serii Disneya. I tutaj mam getry białe. Zobaczcie, jakie przepiękne! Tutaj na dole to są po prostu jakieś przeboskie, kolorowe strasznie. Z jednorożcem, z serduszkami, z jakąś tęczą, ze słonkiem, no typowo takie dziecięcy wzór fajny i to kosztowało 11,99 i to też było kupione w Kiku. Mam tam parę rzeczy kupione w Kiku. To właśnie dostała od babci swojej.
Tutaj mam komplet, więc Wam nie pokazałam tego wcześniej, ale tu mam taki komplecik, zobaczcie, z Harrym Potterem i to już na pewno będzie dla niej dobre. To jest niby rozmiar 74, ale jak przyłożyłam ten rozmiar 74 do rozmiaru na przykład tego, to jest to o połowę krótsze, więc to już muszę na nie tak naprawdę zakładać. No i teraz tak, tutaj mam, tak jak Wam mówiłam, taki secik i body. Tutaj mamy z sową z Hogwartu, tego takie fajne spodenki. Mankieciki ma różowe, tu ma też taki dłuższy, szerszy pasek na brzuszku. Lubię takie szersze paski, słuchajcie, bo one wtedy tak nie uciskają jej brzuszka i ma wygodniej trochę. Oczywiście możemy to sobie podwinąć albo po prostu mieć taki szeroki pas. I ten secik kosztował mnie, słuchajcie, też na przecenie za 15 zł. No i tutaj już taką kometę tej sowy. No i tutaj możemy napisać, że od kogo dla kogo. Także taki secik, trzypak. Akurat wody na 74 ma bardzo mało, więc jeszcze muszę chyba je dokupić. Potem tak myślałam, że... I tak kurczę nie wiem, bo też ma sporo wody na 74 na 8, takie łamane, 74 na 80. I tak i nie wiem, czy dokupić jeszcze jej te body, czy wziąć już te 74 na 80, pomyślę jeszcze. Ale tutaj mam już taki trzypak bodziaków. Pierwszy tutaj mamy na długi rękaw oczywiście. Pierwszy bodziak to jest szary z pszczółką i motylkiem z napisem Flying with my bike friends. Tak, motylki i pszczółka, szary. To jest akurat tył, ale przód ma taki sam. Taki czerwony, o, czerwoniutki. Ładny kolor, zwykłe body bez niczego. Trzecie bodziaki takie kremowe z jakimiś motylkami, kwiatkami, także typowy wiosenny wzór. I to kosztowało mnie, słuchajcie, ten trzypak bodów za 20 zł. Jedna wychodzi sztuka 6,67. Jej ma, słuchajcie, dwie pierwsze pary bucików swoich, to są takie buciki niechodki. Pierwsze to są takie z Disneya, to ma rozmiar, słuchajcie, 19. Pierwsze buciki to są takie disneyowskie z tymi sarenkami Bambi, fioletowe. Kolor akurat na czasie, bo teraz fiolet taki wrzos jest bardzo modny. I te buty kosztowały mnie, słuchajcie, 20 zł. Są takie typowo niechodki. Tutaj ma narzepy, te uszka się odpinają, te sarence. I nam wygodniej włożyć stópkę. I to są takie typowe niechodki, ponieważ raz tutaj ma takie kropkowane podeszwę, a dwa to w ogóle nie jest profilowane, więc fajne są te buty z Disneya, ale nie dla dziecka, które już chodzą, które już chodzi po prostu. Tak, i kosztowały 20 zł, nie wiem, czy wam cenę mówiłem, które już używamy. To są takie misie. Też ma Na rzep, tylko to są takie, wiecie, trampeczki. No niby powinno się chodzić, nie? Bo tutaj pod spodem guma, tutaj też jest guma, ale też jest wyprofilowany bucik w środku, więc wam nie polecam do chodzenia, żeby tak sobie, jak dziecko już chodzi, to takie mogą być takie typowo niechodki. I te misie kosztowały 20 zł tak samo. Kupione mam jeszcze, słuchajcie, ostatnio kupiłam jej dwie jeszcze takie pieluszki tetrowe, ponieważ ona czasem, wiecie, pije sobie tam picia różne, tak dalej, przepraszam, ale tutaj zobaczę, patrzę, co ona tutaj robi mi w ogóle. No i do tego picia potrzebuję sobie jeszcze tam pieluszki tetrowe. Wtedy jak wiecie, jej zrobiłem takiego szala, tak jak wam mówiłam, to na wieżę wtedy już jest picie albo mleko. Także kupiłam jeszcze takie dwie pieluszki tetrowe z Disneya, z myszką mini, z bawełny organicznej. Głowa myszka mini jest taki ala świat. I tutaj mamy myszkę mini z globusem. No i tyle. I to mnie kosztowało 12 zł. Tak, 12 zł, jedna pieluszka kosztowała 6. Czapeczkę, rozmiar 68. To jest na teraz. Tak, dobrze mówię? Tak. Kupiłam je na teraz na wiosnę, żeby miała, bo nie miała takiej cienkiej czapeczki, także taka zwykła różowa czapeczka z myszką mini, główki myszki mini, kokardka tej myszki jest w panterkę i to kosztowało 10 zł ta czapeczka. Słuchajcie, zostały mi ostatnie pajace, więc zaczynamy. Pierwsze to są dwupak oczywiście pajaców. Takie, zobaczcie, takie to jest długie, nie? <laughs> Masakra. Aż muszę się tak oddalić, żebym to złapała w kadr. Pierwsze to są pajace, ten jest akurat taki fajny, żółty w słoneczko. Wody. To wam pokażę tył tego, bo, przepraszam, kolejne śpiochy, pajace. Pokażę tył. I to jest, słuchajcie, białe z takimi pszczółkami, kwiatkami. I te kwiatki mają takie tu końcówki i one to są neonowe. No to oczywiście kamera tego nie wychwyci jak zawsze, nawet z daleka, niestety, ale tutaj właśnie te końcówki tych kwiatków, to co wam tu pokazuję, to jest takie neonowe, a tu takie wychodzi jak blade, ale to jest taki fajny neon. No i tutaj mamy przy łapkach takie różowe mankieciki. No i tutaj oczywiście rozpinane ma przy nóżkach po całości. I za te dwupak dałam, słuchajcie, 30 zł. No i mi się bardzo podoba, bo jest raz, że na suwak, a dwa jest bez stopek. Także nawet jak będą za małe, to po prostu jej nie będą uwierały w stópki. Różowy z takim ala kwiatem, czyli tutaj jakby głowa jest jej kwiatkiem i tutaj ma łodygę po całości już.
I oczywiście z napisem jest Lovely Little Flower. I oczywiście to się rozpina po całości suwakiem. Tutaj rozpina się tylko jedna nóżka, no my już jesteśmy jakby tacy, wiecie, no już umiemy ubierać ją przez jedną nogę, ale na początku może to być niewygodne, na przykład dla takich mam, które dopiero co dostały. Dla takich świeżo upieczonych mam to może być bardzo niewygodne, bo to może być po prostu uciążliwe tak na jedną nogę. I ten pajac kosztował też, był po przecenie za 15 zł. No tutaj ma mankieciki i na dole też ma mankiety. I te są fajne, bo nie będą uwierały, jak będą nawet za małe dzieci w stópki. Jest to szary z Disneya z Kubusiem Puchatkiem i prosiaczkiem. Na rękawkach ma kwiatuszki. No i stópkę oczywiście ma zakryte i to się rozpina całościowo. I to kosztowało mnie, słuchajcie, 20 zł. I tutaj jest napis Sweet as a Flower. Także fajny taki dziecięcy wzór. Kolejny, tutaj mamy takie zwykłe różowe pajaca, też rozpina się po całości, też ma zakończoną stopę, czyli nie ma odkrytych stópek i to jest z tej bawełny organicznej. One są takie bardzo milutkie, ta bawełna jest bardzo miła i naprawdę przewiewna. I to kosztuje, słuchajcie, 20 zł. Taki zwykły różowy pajac. Ostatnie dwie sztuki pajaców. Tu jest, słuchajcie, biały w biedronki. <clears throat> Biały w biedronki z niebieskimi wstawkami. Też rozpinane po całości, też ma zakryte stópki. Mankieciki tutaj ma niebieskie i przy bluzce, przy szyjce też ma niebieskie. I to, słuchajcie, kosztowało 15 zł. Ostatni pajac, też z tej bawełny organicznej, teraz z Disneya. Zwykły, biały, z delikatnymi elementami, kwiatkami. Jak widzicie, te kwiatki są naprawdę takie bardzo delikatnie fioletowe, z napisem We love the planet like Minnie. No tutaj mamy z myszką Minnie z planetą, tak samo jak na tych śpiochach, ten sam wzór, ten sam motyw i te były po przecenie i kosztowały 17 zł, a normalnie kosztowały 25. I to koniec, cały baby haul. I tak wyszedł mi długi, także dobrze, że podzieliłam na dwie części te baby haule, bo ciężko by było obejrzeć tak długi baby haul. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Oczywiście pamiętajcie, aby mój kanał subskrybować, jeśli Wam się filmik spodobał i chcecie być z moim filmem na bieżąco. Łapkujcie i oczywiście komentujcie, a my się widzimy w drugiej części tego filmu baby haulu i w kolejnych filmach. Bye!